Powiedzmy, że książka jest tak skonstruowana, że tu są jakby dwa jej głosy. Też zróżnicowane to jest, jeśli chodzi o czcionkę. Jeden to jest taki jakby no oficjalna jej opowieść, a druga taka bardziej spowiedź. Jak ty docierałeś do tych materiałów o niej i ile tutaj jest z jej prawdziwego języka? Bo niesamowita jest twoja praca, no być może masz taki talent, że to od tak poszło, żeby stworzyć język tej kobiety z tamtych czasów, no bardzo prostej, ona nie umiała czytać. Jest wspaniała historia, jak ona nauczyła się sama już, jako, no ale wiadomo, nie chodziła do szkoły.
Czytać umiała, to, to, tak, tak, tak.
Jak, jak dotarłeś do tych informacji, jak budowałeś tę narrację?
No, informacji trochę jest, ona została zdemaskowana w latach dwudziestych, zresztą przez księdza Jana Urbana i on dotarł dwudziestego wieku, czyli prawie już sto lat temu.
Dwudziestego dwudziestego wieku.
I, i on doszedł do, do różnych źródeł, które częściowo już pewnie teraz nie istnieją, częściowo to były źródła mówione i dotarł do tego, że to była najprawdopodobniej ta Irena Winczowa właśnie i zdobył pewne wiadomości na jej temat. Um, Duża część tej pracy to była taka rekonstrukcja, to znaczy jeżeli już wiedziałem, że ona opowiada swoje prawdziwe traumy, no to patrzyłem, jak opowiadała to w tej wersji oficjalnej i o czym to świadczyło, czy mogło świadczyć o jej prawdziwym życiu, tak? Jeśli ta przemoc, której ona doznaje od Rosjan, w zasadzie zawsze się łączy z wódką, no to dosyć łatwo sobie wyobrazić, że ten mąż, który ją katował, był alkoholikiem, tak? No i że, że ona opowiada swoją rzeczywiście traumę. E, również w tym sensie. Um, A jeśli chodzi o język, no to są zeznania Makryny, spisywane przez innych ludzi, ale jednak z takimi rzeczywiście świetnymi metaforami. I tak jak się czyta Słowackiego poemat Rozmowa z Matką Makryną Mieczysławską, to myśli się, no dobrze, to on to wymyślił. Ale nie, to są metafory, których używała Makryna, on tylko ich użył.
Mhm.
Um, jest troszeczkę jej korespondencji, ale niezbyt ciekawej, z bardzo autorską <laughs> ortografią i gramatyką.
Mhm.
Są, w dużej części tam są wypowiedzi zmartwychwstańców, które ona cytuje, więc to jest cała korespondencja zmartwychwstańców, trochę korespondencji polskich romantyków. No plus takie słownictwo z Wileńszczyzny, które, które sobie wyszukiwałem w, w słowniku polszczyzny z tego okręgu wileńskiego.
Mhm. Na końcu zamieściłeś taki słownik i on jest bezcenny, bo tutaj jest bardzo dużo słów, których nie znałam.
Tak.
Hołysz to nędzarz, nie wiem, i kawka to czkawka i tak dalej, i tak dalej. Czy...
Ja się czasami domyślałem, ale potem sprawdzałem i no, w pięćdziesięciu procentach tylko trafiałem.
Mhm.
Ale w większości słów rzeczywiście sam nie znałem.
Ale to są piękne słowa niektóre, na przykład taki, taki brudny, obskoruzły, albo wyszmulany, że coś jest takie wyszmulane już.
Tak.
I później wychodzi się łatwo z takiego języka, jak siadasz i piszesz, wchodzisz w ten świat, jak się od tego oderwać?
No nie no, używałem czasami tych słów nieświadomie. Znaczy mówiłem na przykład, że rzucam spodnie do prania, bo już są wyszmulane, a później tak łapałem, że to jest słowo, które ja znam, a, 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 a rozmówca niekoniecznie, prawda, bo, bo nie siedzi w mojej głowie.
Mhm.
Kiedy matka Makryna zaczęła wzbudzać podejrzenia?
Troszeczkę podejrzeń zaczęła wzbudzać już, kiedy działała, ale ym, poradziła sobie ze swoim największym adwersarzem, księdzem Semenenko, i w zasadzie doprowadziła do wyrzucenia go ze zmartwychwstańców praktycznie e, dzięki znakomitej intrydze. E, natomiast w, jak sądzę, za jej życia nie zdawano sobie jeszcze sprawy, że ona jest zupełną oszustką. To znaczy, myślę, że sądzono, że jest niewygodną postacią, bo jest nieobliczalna i odsunięto ją do klasztoru, a nawet jeśli jakieś wysokie czynniki watykańskie sobie zdawały sprawę z tego, że to jest oszustka, to już po prostu wszyscy za dużo w nią zainwestowali. Nie można było powiedzieć, a nie, jednak się pomyliliśmy. A więc doczekano do tego, aż ona umrze.
Mhm, mhm.
Kiedy tylko umarła, wszystkie jej papiery zostały spalone przez zakonnicę w jej klasztorze i y, publikowano jeszcze takie y, do lat trzydziestych, jeszcze po jej demasko- zdemaskowaniu, takie teksty hagiograficzne, że to jedna wielka męczennica unicka, ale to szło raczej na tym poziomie kościoła popularnego, a nie hierarchii.
Mhm. Mhm. A jak długo pracowałeś nad tą książką?
No, takiego ca całe pisanie od początku do końca to było około pięciu lat, ale ym, pisałem między tym różne inne książki. Taka zwarta praca to było około półtora roku. Ym, natomiast do tego trzeba doliczyć oczywiście mnóstwo lektur, y, bardzo dużo czytania, archiwów.
Mhm. Mickiewicz, Słowacki.
Tak, ale też y, takie postaci właśnie peryferyjne, y, poboczne.
Krąg Towiańczyków. Gościńce, tak?
<laughs>
Nie no, bo, bo, bo to też jest istotne, że tutaj cała ta, ta warstwa właśnie w, w, szlaku też jest bardzo, bardzo ciekawa.
Tak, tak. Tak, ona ma taką...
Jak, jak, ona jak one wyglądały, te gościńce w Rosji, w, w Poznańskiem, potem gdzieś tam we Francji.
To to jest inny pejzaż oczywiście, ona się przynosi z, z, z dalekiego wschodu, ze wschodnich kresów, ale to w tym sensie właśnie inny pejzaż, yy, bo inny poziom cywilizacyjny, tak?
Tak. No tak, ale chodzi mi o pewną taką społeczną przestrzeń. Tak.
Ona przechodzi najpierw ma tę, tę Wileńszczyznę bidną, później Wielkopolskę, yy, później najbogatszy Paryż, bo pamiętajmy, że to jest w ogóle Paryż czasów Balzaka, tak? To są te yy, niesłychanie bogate yy, pałace, powozy, yy, obnoszenie się z bogactwem, co jeszcze bardziej uderza w tę, tę polską szlachtę zbiedniałą, w ich, w ich poczucie własnej wartości. No i później Rzym, który jest z jednej strony trochę zachowa- za, taki zachowawczy i zacofany, z drugiej strony ma ten splendor kościołów i, i rzymskiej arystokracji. Ona przechodzi jakby zupełnie inne y, społeczeństwa w tej swojej wędrówce, oczywiście.
Mhm. Zdradzisz coś na temat swojego księgozbioru, tego Tego
Około makrynowego?
Domowego.
za, za, zabytkowego w ogóle, bo z tego co wiem, to zbierasz.
Ja bardzo niewiele mam z, z naprawdę starych książek. To mm, też książki, z których korzystałem do, do Makryny, to albo korzystałem z nich z bibliotek, albo to są prace z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, bo te, te studia o romantyzmie wtedy były świetne i są nadal.
Mhm.
I
No nie, no, ale taki słownik na przykład właśnie y, mowy gdzieś tam... Gro...
zupełnie nowiutki, wydany parę lat temu w Opcie.
Aha.
Mhm.
To, no ale powiedzmy źródło wiedzy o, o, o dawnym czasie. No, takich źródeł na pewno...
Tak, tak, no to, to, to musiałem sobie pokupować na Allegro różne rzeczy, posprowadzać.
Mhm.
Całą książkę o charyzmacie ojców zmartwychwstańców, z której nie sądzę, żebym kiedykolwiek w życiu e, korzystał. E, tę broszurkę demaskującą e, Makrynę dostałem w prezencie od fanki, która wiedziała, że przygotowuje się do książki i mi ją kupiła na Allegro i sprezentowała. No i jedyne takie, dwa mam takie makryniana, które są rzeczywiście pierwszego rzędu. Jedna to jest Makryna Antoniego Waśkowskiego, takiego dramatopisarza, który w latach dwudziestych napisał o niej dramat, kiedy ona już została zdemaskowana, i trafiłem przypadkowo na Allegro na egzemplarz reżyserski z premiery w Teatrze Słowackiego z skreśleniami bardzo obfitymi reżysera, z dopisaną całą obsadą i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
A druga taka rzecz to już y, po ukończeniu książki okazało się, że jeden z listów Makryny jest wystawiony na sprzedaż w domu aukcyjnym w Bydgoszczy, ale nie kupiłem tego, ponieważ pomyślałem, że będzie strasznie licytowane i tak dalej, i tak dalej.
Mniam.
Ale coś mnie tknęło tak po miesiącu i napisałem, czy się sprzedał, nie sprzedał się, ponegocjowałem, ponegocjowałem i, i kupiłem. I mam teraz ten taki króciutki liścik, który matka Makryna w Rzymie napisała do Adama Mickiewicza.
Mhm.
Panie Mickiewicz, pilno mi spotkać się z panem, matka Makryna, bazylianka.
Mhm.
I jest jej pieczęć na tym, i o której niestety nie wiedziałem, jak wyglądała, bo bym to na pewno umieścił w książce.